Ja nie wiem, co to w tych telefonach siedzą i gapią się w te telefony. Jeden, drugi. Wszystkie się gapią w telefony. Ja mówię, a co wy tam macie w tych telefonach? A oni mówią, wszystko mam w telefonie, mam wszystko, bo nawet budzik mam w telefonie. A mnie gówno miał powiedzieć twój budzik. Ja mam telefon na budziku i ty se... O, czekaj. A ja mam telefon na budziku, a w budzik się mogę osobno gapić, rozumiesz? Bo ja mogę wybrać, co się chce gapić. Jakby nasze pokolenie się miało gapić tak jak wy w telefon, to wiecie, co by było? No, to by było na dwa fronty by się my musieli gapić, bo mamy słuchawkę i jeszcze mamy to drugie. I nie wiadomo, w co się patrzeć w ogóle. Wczoraj cytom w telefonie mam, że we wczorajszych protestach zatrzymali 14 babów i dwóch policjantów. No to babów to wiadomo mi nie zol, bo <laughs> jak się baby nie bije, to i wątroba gnije. Ale o tych policjantów mi chodzi, chłopaków, co oni obrażenia mieli dwóch. I ja wiem, jak do tego doszło. Jednemu baba powiedziała, ty kacy wypierdku, a drugiemu policjantowi powiedziała, ty sieroty nie obrzezano. No i oba policjanty się byli obrazili, znaczy byli obrażeni, no i dlatego napisali, że dwóch policjantów miało obrażenia. Ale już mi nie zol tych policjantów, bo zem docytał, że policja użyła gazów, uwaga, przeterminowanych. Widzisz, to jest napisane? Przeterminowanych. Rozumiecie, jaki wstyd? Jak można tak lekceważyć babę, żeby przeterminowanym gazem ją traktować? Ja wam powiem, że pod tym względem to na Białorusi jest lepiej nawet. Bo protestujący tam mają do dyspozycji świeżuteńkie gazy, tam Łukaszenka osobiście dba o to, żeby nabijać te butle. A u nas prezydent co? On się dziwi, że nie pozabijali nikogo, mówi, tak dobrze policja działa. A jak mieli pozabijać, jak może oni mają przeterminowane te naboje albo pistolety? Patrzę się na budzik i 4 lata temu ten gaz już jest przeterminowany. Ludzie, 4 lata to znaczy, że se cofnę, to 8 lat temu był kupiony. Widzisz, jak dobrze na budziku se wszystko można policzyć. 8 lat temu kupili, to znaczy się, że jeszcze za Platformy to było. Czyli, że to jest wina Tuska. Ha, widzisz, no bo tak, nakupili te pełowcy gazu i nie zużyli. Łaska bosko, że teraz jest ta dobrozmiana, to teraz będziemy jakoś i to wypsikiwać. A prawda jest taka, że to nie jest to ino wina Tuska, bo to jest, gaz jest kupowany dla obywateli. Rozumiesz, to jest napisane dla obywateli. Czyli jak naród chce mieć gaz świeży, to powinien wychodzić na ulicę częściej, żeby to można było wypsikiwać. Bo też się tym chłopakom z policji nie dziwię, że oni nie psikają, bo jak, gdzie oni mają psikać? Co oni se do domu se wezmą ten gaz, będą sobie wypsikiwać? Schabowe se będą na gazie w zawiącym robić? Czy mają se rano wypsikiwać gaz pod pachę zamiast dezodorantu? To co będzie? Wiecie, co by było? To by im pacha płakała. A jest zasada starogórolsko, że nimo pacha płakać i nomo ten płakać, co stoi koło pachy.
Elvis is alive.
Ale cytom teraz dali, następnie policja znowu dzisiaj pisze, że to jednak oni mieli dobre te gazy. Rozumiecie, parze, dobre gazy mieli, tylko dziennikarze nie docytali, bo drobnym drukiem było na tej gaśnicy łzawiącej, że przeterminowano jest, ale im robią badania. I badania lekarskie im robią i te terminowe badania na budziku odhacają i gaz jest dobry. A jak nawet brakuje gazu, to dobijają. Także baby, spokojnie chodźcie na te protesty, macie świeży gaz dobity zawsze i może dostaniecie w pierdol, ale zgodnie z zasadami BHP. I baby, nie bójcie się, naprawdę, ja słyszałem od szwagra, że, nie wiem, czy to prawda, że oni przed protestami, żeby gazów nie brakło, to policjantom na stołówce dają do jedzenia fasolę i grochówkę. No, a na wszelki wypadek jeszcze im kazują nie myć pachy. Hej. No to, bo baby, to jest wszystko dla was. Czas i policja pracuje dla was, wiecie. Ja wiem, że wy się lubicie tak zadzwonić jedna do drugiej się wypłakać w słuchawkę, no. A teraz już nie musicie nigdzie dzwonić, tylko się możecie wypłakać na komisariacie. No, to lecę, bo tu mam budzik i tu mi już dzwoni, że mogę się napić. Nie wiem, na którą wy macie nastawione, ale wam życzę, żeby wam dzwoneczek zawsze dzwonił. Na razie, hej!